Przepraszam panią bardzo, do Hali Mirowskiej. Wojtek?
Wojtek.
Wideo.
Wojtek Wideo.
Stary, przepraszam cię, bo tak... To wskakuj, to cię podrzucę.
Tylko jestem chłopakiem.
No wiem. Cześć, tu Sławomir.
Bardzo mi miło.
Pogadamy sobie trochę o biznesie muzycznym.
Dobrze.
Chcę wiedzieć wszystko. <laughs> Powiedz mi po prostu, komu się buli, żeby w radio być.
Nie no.
Wszystko mi teraz opowiedz.
Nie ma tajemnic. Trzeba być po prostu znakomitym artystą.
Tobie to nie grozi.
<laughs> Mam luz.
Kiedy poczułeś pieniądz?
Miałem taki system, na serio. Wchodziłem do programów, w których można było wygrać pieniądze i na przykład tu wygrałem kilka tysięcy, tu kilkanaście, tu kilkadziesiąt i żyłem tak przez kilka lat, na serio. Potem byłem biedny, a potem znowu wygrywałem jakieś większe sumy.
Jak byłeś biedny, to na czym oszczędzałeś?
Mieliśmy dylemat z żoną, bo byliśmy biedni w dwójkę.
Biedni we dwójkę to już jest bogactwo.
Tak, tak, ale tak byliśmy bogaci w środku. <laughs> Ale mieliśmy tak, że mieliśmy 5 zł i było do wyboru, czy kupujemy za te 5 zł fajki, bo fajki kosztowały 5 zł, czy kupujemy na przykład bułkę i picie.
Aha.
I z reguły kupowaliśmy fajki. I artysta mówi o sobie, musi mówić, jest tak, zobacz. Papieros dłoni cicho zgasł, siedzę sam, późno już. I wierzysz mu, nie? Za oknem księżyc świeci sam, na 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 na, tam, ta, dam.
Ale słuchaj, no tam jest cały czas to down, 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 to co, nie brakło ci słowa, czy co?
Musi być coś, taka część, z którymi ludzie się identyfikują, a po drugie to trzeba, <laughs> odwagi trzeba.
No.
Ale no nie, no, lala nie pasowało mi.
A jaka jest różnica między lala a ta down?
Lala jest takie luźne od niechcenia, takie trochę głupkowate. Masz niespodziankę, tada, nie mówisz niespodzianka, lala.
A słuchaj, jak piszesz takie la la la, czy tamten, to ludzie się nie denerwują? Jacyś tam fani?
Denerwują się.
I co ci piszą pod takim teledyskiem?
Mam w telefonie. Nie jesteś ani muzykiem, ani artystą, tylko tumanem. Współczuję ci. A skąd znasz to? Skąd wiedziałaś?
Czekaj, spróbujmy piosenkę ułożyć po prostu. Na, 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 la, la, la.
Dobra.
Twój, wiesz, to co umiesz.
To co umiem.
Trzymaj się tego, co umiesz.
Dobra, taka piosenka na wyjście z imprezy. Na przykład na, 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 na razie.
No.
Będzie takie wiesz, nie? Dobre by było.
Na, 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 na razie.
Nie?
Na, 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 na razie. Wchodzi, nie?
Wchodzi jak nic.
Może duet.
Wchodzę w to.
Zróbmy. A z la na przykład Klęczą śpiewał sia la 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 a,
I nie było głupkowate, masz rację.
Sia la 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 a, a. Jeszcze miał a, a, a.
A, takie. Podoba mi się. La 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 la. Nazwa mi się jakoś, na przykład.
Ja się nazywam Sławomir, nie wiem jak ty. Sławomir i gość.
A ja bym na przykład, wiesz, mogę mieć pseudonim?
No jaki
Mam na trzecie imię Maria, a Sławomir Maria też taki Albano i Romina Power. Dziś potrzebny mi ktoś nowy,
taki ktoś jak ty,
kto w korowodzie czarno-białych dni będzie jak nagły dopływ
świeżej krwi.
Robię nic, bo tak prawdę tu piszę. I chodzę z kąta w kąt. Robię nic.
A słuchaj, a żona się na przykład nie przypięła do tekstu, że tam śpiewa, że kogoś nowego potrzebuje?
Przypięła się i musiałem się gęsto tłumaczyć, że naprawdę nie miałem tego na myśli. Więc
Ale miałeś.
chodziło mi o kolegę. Ludzie potrzebują kogoś, kogoś, kto będzie na nich czekał. W życiu o to chodzi, prawda?
No tak, ale mówiłeś, że żona jest twoim kolegą.
Ja mam kogoś.
Czy dopuszczasz zdradę?
Jeżeli na przykład ja bym z kolegą chciał zdradzić swoją żonę, to on mogę. I to ona w ogóle mogę nawet jej powiedzieć i ona nie ma w ogóle...
To dziwni jesteście.
Tylko jeżeli chce, jeżeli bym chciał oczywiście.
No tak.
Jeżeli bym bardzo chciał na przykład.
No.
Jeżeli bym na przykład...
A chcesz?
No co ty? Gdzie? Z kolegą?
Wojtek.
No co ty? Światło zgaś, zamknij drzwi, na początek. A to jest o imprezie piosenka właśnie.
Tylko jak będą pieniądze, to daj mi to zaśpiewać.
Dobrze, pan, okej. Puszczę ci, tylko nie z ostatnich płyt.
Śpiewałeś ty o tym Lady Pank, miałeś problemy jakieś przez to?
Miałem takie problemy, że musiałem się wytłumaczyć Jankowi Borysewiczowi. Chciałem napisać o tym, że uwielbiam dwie pierwsze płyty Lady Pank.
Tak.
Kocham. Ale co miałem napisać? Z tych dwóch pierwszych, najlepszych płyt? No nie pasowało. <laughs> Więc odwróciłem sytuację, napisałem tylko nie z ostatnich, tylko z tych pierwszych. Ale Jan zrozumiał.
Ile poszło flaszek, żeby było grzecznie załatwione?
Wytłumaczyłem się. Gdzie w rock'n'rollu alkohol? O czym ty mówisz? Przyszedłem do Jana z książką. Pan Tadeusz był?
Tak. No a była jakaś encyklopedia roślin tam?
A w ogóle zresztą na przykład ja uprawiam ogródek.
No warzywniak normalnie.
Warzywniak, tak.
Idę na plażę, na plażę, idę na plażę, na plażę, idę na plażę, na plażę, idę! Czemu tak ciągniesz długo?
Nie wiem.
Idę na plażę, na plażę, idę na plażę, na plażę, idę na plażę, na plażę, idę!
Cały czas idę, zobacz. Dla sportowców jaka dobra piosenka. Cały czas idę na plażę. Bo miałem daleko, no po prostu.
Plaży. Nordic Walking na przykład też. Twoje fanki po 40 z kijkami.
Na plażę idę. Idę na piach. Miałem daleko, dlatego tyle razy musiałem zaśpiewać, bo hotele bliżej plaży są droższe po prostu.
Rozumiem. Bardzo fajny numer, od razu się cieplej zrobiło, także wiesz, zmniejszę ogrzewanie też.
Miałem daleko. Ja się rozgrzałem. Tak.
Ty w ogóle jesteś na przykład produktem muzycznym, czy ty jesteś prawdziwy?
Cały czas udaję. Mam... Nie, czy ja wiem? Jak czytałem u Gombrowicza...
Nie, proszę cię, ty czytałeś Gombrowicza.
Nie? Czy kolega czytał? To tak jakbym ja czytał właściwie. Mamy różne te maski, więc nie wiem, kiedy jestem prawdziwy. Ale nie da się tak długo udawać bycia kretynem. Wiesz, co mi chodzi? Wiesz, o co mi chodzi?
Nie. Nie rozumiem troszkę. Czekaj. <laughs> No zaczęło się grubo od tej dziewczyny, ale w zasadzie to jednak jesteś chłop.
Okej, to by było na tyle, jeżeli chodzi o moją karierę. Było mi miło przez te kilka lat. Dzięki za wspólną jazdę. Teraz pałeczkę przejmuje Sławomir.